Czy chcesz nauczyć się potężnej techniki manifestacji, która zajmuje zaledwie 10 sekund lub mniej? No cóż, masz szczęście. W tym filmie podzielę się praktycznym ćwiczeniem opartym na naukach Neville'a Goddarda, które może zrewolucjonizować Twoje poranki. Witamy w kolejnym filmie. Dziś przedstawię technikę, która wymaga zaledwie 10 sekund, ale może mieć głęboki wpływ na Twój dzień. Jedyne, czego potrzebujesz, to długopis i karteczka samoprzylepna lub kawałek papieru, jeśli nie masz karteczki samoprzylepnej. Ta technika opiera się na naukach Neville'a Goddarda i może pomóc Ci przekierować swój fokus i przyciągnąć pozytywne elementy do swojego życia. Przed przejściem do techniki, upewnij się, że subskrybujesz i aktywujesz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego z naszych kolejnych filmów o manifestacji. Jeśli jesteś gotowy, aby przekształcić swoje poranki i manifestować życie swoich marzeń, zacznijmy od razu z techniką. Teraz porozmawiajmy o tej potężnej technice, która może zmienić Twój fokus i zrewolucjonizować Twoje poranki. Jak wspomniałem wcześniej, na to, na co koncentrujesz się w pierwszych godzinach poranka, ma tendencję do kształtowania kierunku Twojego dnia. Jeśli budzisz się i natychmiast koncentrujesz się na negatywnych aspektach, takich jak rachunki, ograniczenia finansowe lub stan relacji, prawdopodobnie przyciągniesz więcej takich negatywnych okoliczności przez cały dzień. Możemy jednak przerwać ten schemat, wykonując proste ćwiczenie tuż przed snem. Oto czego będziesz potrzebować: karteczki samoprzylepnej i długopisu. Jeśli nie masz karteczki samoprzylepnej, posłuży kawałek papieru, choć karteczka samoprzylepna jest lepsza, ponieważ możesz ją łatwo zabrać ze sobą. Dzisiaj wieczorem, zanim pójdziesz spać, chcę, abyś napisał pozytywne twierdzenie lub deklarację, która reprezentuje to, czego chcesz manifestować w swoim życiu. Może to być coś takiego jak jestem obfity we wszystkich aspektach mojego życia lub przyciągam miłosne i satysfakcjonujące relacje. Napisz to dużymi, wyraźnymi literami na karteczce samoprzylepnej. Gdy się obudzisz rano, pierwszym, co zrobisz, będzie spojrzenie na karteczkę samoprzylepną i głośne przeczytanie twierdzenia. Naprawdę poczuj słowa i uwierz, że są już dla ciebie prawdziwe. Weź na to 10 sekund, a następnie kontynuuj swoją zwykłą poranną rutynę. Ta technika zmienia twój fokus z negatywnych okoliczności wokół ciebie na pozytywne twierdzenie, które chcesz manifestować. Zaczynając dzień od pozytywnego twierdzenia, nadajesz ton dniowi pełnemu energii i pozytywnych manifestacji. Pomaga ci zmienić sposób myślenia o niedoborze i ograniczeniach na obfitość i możliwości. Daj mi przykład. Załóżmy, że zmagasz się z trudnościami finansowymi i ciągle martwisz się o pieniądze.
Twoje poranki zazwyczaj obejmują sprawdzanie konta bankowego, płacenie rachunków i odczuwanie stresu związanego z sytuacją finansową. To nadaje negatywny ton Twojemu dniowi i prawdopodobnie nadal będziesz przyciągał więcej finansowych wyzwań. Jednak stosując tę technikę, możesz przekierować swój fokus i poprawić swoje poranki. Zamiast sprawdzać konto bankowe zaraz po przebudzeniu, przeczytaj swoje pozytywne twierdzenie, na przykład jestem finansowo obfity, a pieniądze płyną do mnie łatwo i bez wysiłku. Weź chwilę, aby naprawdę poczuć prawdę tych słów i uwierz, że są już dla ciebie prawdziwe. To nadaje pozytywny ton twojemu dniowi i rozpoczynasz go z nastawieniem na obfitość i dobrobyt. Podczas kontynuowania swojej porannej rutyny, utrzymaj pozytywne twierdzenie w swojej głowie. Możesz zauważyć większy optymizm i pewność siebie w odniesieniu do swojej sytuacji finansowej. Ponadto możesz zacząć dostrzegać możliwości i pomysły, które mogą pomóc w poprawie twojej sytuacji finansowej. Na przykład, możesz znaleźć ogłoszenie o pracy, które pasuje do twoich umiejętności i zainteresowań, lub możesz otrzymać nieoczekiwane finansowe błogosławieństwa, takie jak zwrot podatku lub bonus. Teraz możesz myśleć, czy to naprawdę takie proste? Czy przeczytanie twierdzenia przez 10 sekund rano może naprawdę zrobić różnicę? Badania wykazały, że fokus, który wybierzesz rano, ma znaczący wpływ na kształtowanie twojego dnia. Wybierając świadomie skupienie się na pozytywnym twierdzeniu, wysyłasz silny komunikat do swojej podświadomości i wszechświata, wskazując swoją gotowość do otrzymania i manifestowania pozytywnych rezultatów w swoim życiu. W rzeczywistości wiele osób sukcesu, w tym milionerów i miliarderów, przysięga na skuteczność porannej rutyny obejmującej pozytywne twierdzenia. Rozumieją znaczenie ustawienia swojego fokusu i intencji na dzień od momentu przebudzenia, a ty też możesz zrobić to samo. Kluczem jest utrzymanie pozytywnego twierdzenia w ciągu dnia, nawet w obliczu wyzwań lub niepowodzeń. Jeśli zauważysz, że wpadasz w negatywne myśli lub obawy, poświęć chwilę, aby przypomnieć sobie swoje pozytywne twierdzenie i przekierować swoją myśl w stronę pożądanego rezultatu. Pamiętaj, że masz kontrolę nad swoimi myślami i emocjami i posiadasz moc, aby zmienić swój fokus z negatywnego na pozytywny. Kolejnym przykładem tego, jak ta technika może być skuteczna, jest obszar relacji. Załóżmy, że doświadczasz samotności i niezadowolenia w swoim życiu romantycznym, budząc się rano z uczuciem smutku i tęsknoty. Dzięki tej technice możesz przekierować swój fokus z braku romantycznego partnera na twierdzenie: przyciągam miłosne i satysfakcjonujące relacje. Kiedy rano przeczytasz to twierdzenie i naprawdę przyjmiesz je jako prawdę, rozpoczynasz dzień z pozytywnym nastawieniem i otwartym sercem.
Możesz poczuć się pewniejszy i bardziej optymistyczny co do swojego życia miłosnego i zauważyć, że stajesz się bardziej otwarty na możliwości poznania nowych ludzi lub wzmocnienia istniejących relacji. Możesz również zauważyć pozytywne zmiany w swoich interakcjach z innymi, ponieważ promieniujesz pozytywną energię, która przyciąga miłosne i satysfakcjonujące relacje do twojego życia. Pamiętaj, że kluczem do działania tej techniki jest jej konsekwentne stosowanie każdego ranka. Zajmie to tylko 10 sekund, ale potencjalny wpływ na twój dzień i życie może być głęboki. Zaczynając dzień od pozytywnego twierdzenia i zmieniając swój fokus z negatywnych okoliczności na pozytywne możliwości, wyrównujesz swoje nastawienie i energię z manifestacjami, których pragniesz. Dlaczego by tego nie spróbować? Zajmuje to tylko 10 sekund rano, a potencjalne korzyści są ogromne. Wyobraź sobie, że rozpoczynasz dzień od pozytywnego twierdzenia, które jest zgodne z twoimi celami i pragnieniami. To jak zaprogramowanie swojej głowy i przygotowanie sceny na dzień pełen pozytywizmu, obfitości i manifestacji. Najlepsze jest to, że możesz spersonalizować swoje twierdzenie, dostosowując je do swoich konkretnych potrzeb i pragnień. Może dotyczyć dowolnego obszaru twojego życia, takiego jak zdrowie, bogactwo, relacje, kariera lub rozwój osobisty. Kluczowe jest upewnienie się, że jest to pozytywne stwierdzenie, które rezonuje z tobą i czuje się wiarygodne. Kolejnym fantastycznym aspektem tej techniki jest jej prostota i łatwość integracji z codzienną rutyną. Potrzebujesz tylko karteczki samoprzylepnej i długopisu i możesz ją włączyć tuż przed pójściem spać i po przebudzeniu. To niewielki nakład czasu, który może przynieść znaczące rezultaty, zmieniając twój fokus i przyciągając pozytywne okoliczności do twojego życia. Czy jesteś więc gotowy, aby spróbować? Weź karteczkę samoprzylepną i długopis dzisiaj wieczorem, zanim pójdziesz spać. Napisz pozytywne twierdzenie lub deklarację, która ucieleśnia to, czego chcesz manifestować w swoim życiu. Następnie jutro rano, po przebudzeniu, przeczytaj je na głos i naprawdę przyjmij słowa, jakby były już dla ciebie prawdziwe. Weź na to tylko 10 sekund i zobacz, jak zmienia się twój fokus i poprawiają się twoje poranki na lepsze. Zachęcam cię do eksperymentowania z tą techniką i obserwowania, jak może przekształcić twoje poranki i w konsekwencji twoje życie. Pamiętaj, aby podzielić się swoimi doświadczeniami i manifestacjami w komentarzach poniżej. Chętnie dowiem się, jak ta technika rezonuje z tobą. Jeśli uważasz, że zawartość była wartościowa i przyjemna, proszę, nie zapomnij o polubieniu i udostępnieniu jej znajomym. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, subskrybuj nasz kanał i aktywuj powiadomienia, aby nigdy nie przegapić nowych filmów. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.